Naturalną rzeczą dla każdego przedsiębiorcy jest dążenie do optymalizacji swojego biznesu. Zwiększenie przychodów, obniżenie kosztów, minimalizowanie ryzyk, utrwalenie stabilności firmy to są cztery obszary, o których ciągle myśli właściciel i zarządzający biznesem. Wymierne efekty w tych obszarach da się w większości przypadków uzyskać bardzo niewielkim wysiłkiem, ale powodzenie takich działań jest uzależnione od kluczowej kwestii – właściwej obserwacji. W naszych materiałach, które przygotowujemy z myślą o przedsiębiorcach, skupiamy się na wybranych przykładach takich działań. Konieczne jest rozpoczęcie od kwestii fundamentalnej. Na czym powinieneś się skupić, aby zidentyfikować, jakie działania są odpowiednie dla Twojej firmy? Wiesz, że każdy biznes jest różny i nie wszystko, co zadziała w jednej firmie, będzie korzystne w przypadku innej. Powinieneś zastosować podejście od ogółu do szczegółu. Zacznijmy. Po pierwsze, każda firma dysponuje określonymi zasobami. Zasobami, które są niezbędne do tego, aby firma przynosiła wartość dodaną. Ich zabezpieczenie jest natomiast konieczne, aby nie tylko zapewnić możliwość działania firmie, ale przede wszystkim stabilność jej funkcjonowania. Druga kwestia. Każda firma mierzy się z określonymi ryzykami i można określić źródła tych ryzyk. A gdy mówimy o ryzyku, powinniśmy ustalić wartość oraz prawdopodobieństwo wystąpienia ryzyka. Takie ujęcie ryzyka, czyli przez pryzmat jego źródeł, wartości i prawdopodobieństwa wystąpienia, pozwala skupić uwagę na obszarach, które wymagają zaopiekowania pod kątem prawnym. Nie bez znaczenia jest również koszt funkcjonowania biznesu. To trzecia kwestia. Skoro prawo, czyli zasady gry, umożliwiają kilka opcji, z których tylko niektóre są optymalne pod kątem kosztowym, na przykład podatkowym, to dlaczego miałbyś któreś z tych korzystnych opcji nie wybrać? Tak długo jak działasz zgodnie z prawem, jest to dozwolone. Skupiając się na tych trzech podstawowych kwestiach, niemal na pewno będziesz w stanie zidentyfikować najważniejsze obszary do optymalizacji i przy minimum wysiłku wygenerować maksimum efektu. Zacznijmy zatem od zasobów. Potencjalnych zasobów w firmie może być wiele. Mogą to być towary, dostawcy, pracownicy, współpracownicy, baza klientów, wiedza, odpowiednio ułożone procesy, procedury, renoma, rozpoznawalność, środki produkcji, nieruchomości, maszyny. Przykładów można mnożyć. Jest ich potencjalnie bardzo wiele. W każdej firmie występuje inny zespół zasobów. Aby uprościć, można pokusić się o stwierdzenie, że zasoby można podzielić na osobowe, niematerialne, materialne i stricte finansowe. Zacznijmy od zasobów osobowych i niematerialnych. Aby dobrze poukładać swoją firmę, powinieneś zadbać o relacje z ludźmi, pracownikami, współpracownikami, ale także dostawcami i klientami. W ujęciu prawnym do tego celu służą dobrze przygotowane dokumenty i umowy, nie tylko odpowiednio poukładane i spisane procesy. Powinieneś zabezpieczyć także inne niematerialne zasoby Twojego przedsiębiorstwa, tajemnice przedsiębiorstwa, bazę klientów, dostawców, szeroko pojętą wiedzę. Konieczne, abyś miał spisane konkretne zasady współpracy z kluczowymi osobami w Twojej firmie, określone prawa, ale i obowiązki, i to nie tylko w toku współpracy, ale również w przypadku jej zakończenia.
Między innymi na wypadek trudnych rozstań powinieneś zadbać o ochronę tajemnicy przedsiębiorstwa. Mam na myśli nie tylko ryzyko przechwycenia klientów czy dostawców, ale również ochronę trwałości pozostałego składu Twojego personelu, czyli uniemożliwienie działań nielojalnych, takich jak podbieranie pracowników czy współpracowników przez konkurencję. Każdy istotny zasób Twojej firmy, skoro jest tak cenny, powinien być odpowiednio zadbany i zabezpieczony pod kątem prawnym. I to nie tylko w Twoim interesie, ale również w interesie tych wszystkich osób zaangażowanych w Twoją firmę. Im bardziej stabilna i bezpieczna firma, tym lepiej dla jej wszystkich interesariuszy. Również w relacjach z klientami powinieneś zabezpieczyć zasady współpracy. Opieranie tej współpracy na mailach i fakturach to codzienność wielu biznesów, ale chyba każdy czuje pod skórą, że powinno to funkcjonować nieco inaczej. Oczywiście tu pojawiają się często obawy, że wprowadzenie większego formalizmu czy dokumentacji zabije biznes, pogorszy wyniki, ale prawda jest taka, że najczęściej to tylko wymówka osób, które martwią się o sprzedaż, ale zapominają o ryzyku windykacji niezapłaconych faktur. Nie trzeba przecież bazować na skomplikowanych wzorcach umownych. Można funkcjonować w oparciu o proste dokumenty zamówień czy ogólne warunki zamówień, usług lub sprzedaży. One pozwolą Twojemu zespołowi funkcjonować elastycznie, ale jednocześnie ochronią w znacznym zakresie przed ryzykiem czy konsekwencjami ryzyka sporu z dostawcą czy klientem. Czy dobra dokumentacja firmowa załatwia sprawę? Nawet najlepiej przygotowane dokumenty nigdy nie dadzą Tobie stuprocentowej gwarancji ochrony przed ryzykiem. Biznes to ryzyko i to naturalne. Czy można jednak zrobić coś więcej, aby starać się przed tym ryzykiem uchronić? Na pewno powinieneś zastanowić się nad globalną, ogólną strukturą swojego biznesu. Wrócić ponownie do spojrzenia z lotu ptaka, na przykład po to, aby uchronić swoje zasoby materialne czy finansowe. Kluczowy majątek pozwalający na prowadzenie Twojego biznesu. Mogą to być nieruchomości, maszyny czy inne ruchomości. Może to być kapitał, który od pewnego momentu swojego biznesu powinieneś traktować tak, jak zrobiłby to zewnętrzny inwestor. Aby uchronić te kluczowe aktywa, zadaj sobie pytanie, czy Twój biznes powinien funkcjonować jako jeden byt, czy może jednak należy wydzielić od siebie poszczególne linie biznesowe? Przede wszystkim należy się zastanowić nad tym, czy nie należy oddzielić działalności operacyjnej, bo przecież to ona generuje ryzyka, od zgromadzonego kluczowego majątku. Czasami warto również oddzielić biznes ryzykowny od względnie bezpiecznego i przewidywalnego. Gdy to rozdzielenie zostanie dokonane prawidłowo, nie odczujesz nawet negatywnych konsekwencji wynikających ze zwiększonego stopnia skomplikowania Twojej struktury. Idąc dalej, z pewnością powinieneś pomyśleć o ochronie majątku prywatnego, Twojego i Twojej rodziny. Nawet jeśli Ty masz spory apetyt na ryzyko, to bardzo prawdopodobne, że Twoi bliscy niekoniecznie. Pamiętaj też, że w swoim biznesie najprawdopodobniej występujesz w dwóch rolach. Nawet jeśli zlewają Ci się one w jedno, to są to dwie odrębne role. Pierwszą rolą jest rola właściciela, drugą rola zarządzającego.
Każda z tych ról samodzielnie może sprowadzić na Ciebie odpowiedzialność prawną i konsekwencje zrealizowania się określonych ryzyk. Nie rozwiązuje sprawy wycofanie się z którejkolwiek z tych ról. Poza tym nie zawsze jest to możliwe, nawet w dojrzałych firmach. Wy, nasi klienci, wiecie o tym najlepiej. Zastanówmy się jednak, czy aby na pewno funkcjonowanie w dalszym ciągu jako właściciel jednoosobowej działalności, czy jako prezes spółki z o o, nieopakowanej odpowiednimi umowami i dokumentacją, spółki, w której znajduje się cały majątek, jaki do tej pory zgromadziłeś biznesowo, poza prywatnym domem i samochodem, czy to na pewno jest najlepszy pomysł i najlepsza forma prowadzenia biznesu? Chyba sam czujesz, że jest tu duże pole do poprawy, a co najmniej do refleksji i sprawdzenia dostępnych opcji, dowiedzenia się, jak to robią inni. W końcu zastanów się nad tym, czy Twój biznes jest rzeczywiście optymalnie poukładany. Dobrze wiesz, że działalność może być prowadzona w różnej formie i od tej formy zwykle zależą skutki podatkowe. Dla niektórych firm dobrym rozwiązaniem jest prowadzenie jednoosobowej działalności gospodarczej. W innym przypadku zdecydowanie lepiej sprawdzi się spółka, jedna lub więcej. Czasami warto do struktury dorzucić fundację, choć nie zawsze. Od decyzji, jaką podejmujesz, zależy to, czy Twój biznes jest opodatkowany podatkiem liniowym, ryczałtem, a może podatkiem C I T, może nawet estońskim C I T. Dobrze poukładany biznes pozwala na maksymalne obciążenie w postaci dziewięcioprocentowego podatku, a w niektórych przypadkach w ogóle odejście od odprowadzenia podatku dochodowego na bieżąco, odraczając to opodatkowanie do momentu wypłaty zysku z firmy. Te wszystkie aspekty są ze sobą ściśle związane, wymagają globalnej, wszechstronnej analizy. Tu nigdzie nie ma uniwersalnych recept. Teraz kolejna kwestia. Strategia i przyszłość. Niezależnie od struktury Twojej działalności gospodarczej, musisz skupić się na tym, co stanie się z Twoją firmą w przyszłości. Od prawdopodobnych scenariuszy losu Twojej firmy zależy to, czy optymalną opcją jest budowa jej w formie prostej czy zaawansowanej, a może nawet zaangażowanie do jej budowy spółek holdingowych albo fundacji. Choć dla wielu brzmi to skomplikowanie, fakty są takie, że im wcześniej zainteresujesz się tymi kwestiami, tym prościej i taniej będzie Ci wdrożyć bardzo korzystne i dające wiele możliwości w przyszłości rozwiązania w swojej firmie. Jaka jest Twoja strategia na przyszłość? Czy zamierzasz budować firmę rodzinną i przekazać ją przyszłym pokoleniom? A może zamierzasz sprzedać tą firmę w pewnym momencie nowemu właścicielowi, gdyż Twoi członkowie rodziny chcą realizować się w innych zawodach? Od Twojej strategii zależy możliwość wyboru korzystnych opcji w przyszłości i im lepiej zbudujesz swoją strukturę na początku, tym mniej bolesne i kosztowne będą przeróbki w przyszłości.
Jak widzisz, wszystko powinno zacząć się od głębokiej analizy, od refleksji na temat tego, czym zajmuje się Twoja firma, co jest jej kluczowym zasobem, jakie są najważniejsze źródła ryzyk, jakie są koszty funkcjonowania, czy Twoja firma jest elastyczna i daje możliwość szybkich zmian w reakcji na zmieniające się prawo i w końcu, jaka jest jej przyszłość, jaka jest Twoja strategia związana z jej budową. Ta refleksja wymaga Twojej własnej pracy. Do tego sparingu możesz potrzebować dobrego trenera, eksperta, który zna się na strategicznych kwestiach prawnych i podatkowych. Dopiero prawidłowe zmapowanie stanu faktycznego Twojej firmy oraz Twoich planów pozwoli wytypować odpowiednie rozwiązanie prawne, którym warto zainteresować się w Twoim przypadku.